Siemka, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Drogi widzu, pewnie jak to teraz oglądasz, to jestem na wakacjach, więc ten film jest nagrany bardziej tak wcześniej. No i dzisiaj będą wieczorne obowiązki, tak mówiłem, pewnie jak to oglądacie, jestem teraz na wakacjach. Ponieważ ten film został nagrany na zapas. Jest już nowy nabytek z nami też, co film mieliście kilka dni temu. No i dobra, no i tam dzisiaj yy, wieczorne obowiązki, tam sobie jeść. Jutro możliwe, że będzie vlog. Yy, tutaj hodowca na wakacjach. Możliwe, że coś w tym stylu yy, wpadnie. Ale no, nie obiecuję. Jak widać, mam nowe wiaderko. Kurde, źle zrobiłem. I na tym wiaderku będzie tutaj napis hodowca królików z Śląska. Bo jak ktoś yy, obserwuje moją grupę, yy, kilka tygodni temu dodałem yy, zdjęcie. Dobra, jestem z powrotem. No, to sobie otwieramy. No i tak jeszcze mówiłem z tym logo, że kilka tygodni temu, bo ogólnie nie wiem, kiedy ten film stawiam, dodałem logo na swojej grupie na Facebooku, o której serdecznie zapraszam. Logo na koszulki, będzie konkurs, ale więcej wam nie powiem. Wiem, że nagrody będą właśnie spodenki, znaczy spodnie, koszulki, jakieś tam kubki, właśnie tego typu rzeczy. Dam sobie tutaj nowemu nabytkowi. Siedzi w rogu, wystraszony pewnie. Dobra. Ta samica, tak jak mówiłem kilka odcinków temu, została zakocona. I ona jeszcze jest w tej klatce, ale ją dzisiaj będę przenosił, bo tak jak mówię, nagrałem dzisiaj film z nowego nabytku i od razu nagrywam ten na zapas. I pewnie jak go teraz oglądacie, to tak jak mówiłem, on jest na zapas nagrany i jestem na wakacjach. Po prostu nagrałem tak, żeby nie było żadnego przestoju na kanale. Tak jak reklam był prze... znaczy mówiłem przed wjazdem, że wrócę i no i nie wróciłem, właśnie się boję teraz, że po prostu przestanę przez, przez miesiąc nagrywać, no i potem już wcale nie wrócę do was. I tyle.
Damy sobie jeszcze tym. Tutaj taki mały, bo zaraz te młode będę zawoził na sprzedaż. No dobra, jestem z powrotem. No i tak jak mówię, tu na razie nic nie ma. Ogólnie mógłbym wsadzić tą samiczkę nowozelandzką czerwoną tutaj, do tej klatki. Ale mówię, że mam tam taką większą klatkę, będzie miała więcej miejsca, no to niech se tam lata. Bo troszeczkę zawoliłem, mogłem jeszcze większą kupić, już zakoconą, ale trudno. No, króliki sobie jedzą. Dzisiaj tu puszczę tamtą, posprzątam jutro. Samiczka szara, nie wiem, czy w tym roku jeszcze będzie dopuszczana. Chociaż chciałbym jeszcze ją dzisiaj dopuścić w tym roku. No ale oczywiście niech sobie zrobi przerwę troszeczkę od tych młodych. Niech sobie zrobi, coś mi powiedział, niech sobie zrobi przerwę za jakiś miesiąc. No i wtedy ją dopuszczę. Wiadomo, nie polecam od razu dopuszczać królików. Yy, na przykład, tak jak mówię teraz, yy, mam młode i dopiero sprzedaję i nie polecam po prostu zaraz ją dopuszczać z powrotem, ponieważ yy, królika możecie za, zamęczyć. Zamęczyć po prostu tym, że może potem wam padnąć i może też młodych nie wychować, bo będzie już dość, już no, będzie miała dość. Yy, ogólnie nie wiem, czy mówię na początku ten odcinek, nie, yy, mówiłem chyba na początku wieczorne obowiązki, to będzie pasza, bo mówię, że dużo rzeczy nie ma co dawać królikom. Że tak damy, bo mamy cztery minuty, dopiero tam luzik. Masz tutaj samiczkę K C. Do samiczki K C samca będę kupował, mam już od kolegi. Jakby ogląda, to serdecznie pozdrawiam. No ma mi wysłać, więc jest spoko. Nie muszę jeździć nigdzie. Zrodować znaczy się, bo tych, bo potem będę młodym chciał wystawić. Bo ogólnie u mnie ciężko jest, ciężko jest dostać jakiegoś samca K C z RODO. A jak są, to strasznie daleko. No i właśnie mi się nie chce tak daleko znowu jeździć po te króliki. Jak teraz jeszcze przyjeżdżam z wakacji, e, to będę kozę kupował. No i też troszeczkę lipa, bo chcę do królików jeszcze troszeczkę słomy, siana kupić. Bo mam, znaczy siano może nie, bardziej słoma, bo mam już troszeczkę mały. Dla kozy kupię tam dwie bele okrągłe. Może coś do królików też z tego odpalę. No i kilka snopków, dziesięć piętnaście snopków dla Ogólnie mrówki są. Wypad. Wypad. No co za małpy, mrówki tu są. Dobra, to już czyste. Mrówki były. Nie wiem, skąd się wzięły. Trzeba sobie nogą ten. Bo ciężko się to zamyka. Dobra, i to sobie odkładam. Ogólnie mrówki, właśnie mrówki, mrówki, mrówki schodzą na dół. Pozmiatamy sobie stolik, worki na zboże muszę kupić. Mieszankę zbożową jest. Pewnie jak teraz to oglądacie, to już mniej jej jest. Znaczy, no, jest tak, ale pewnie jak już ten mój tata zużył trochę. Bo... Ała. No, już nieważne, będę się... O Jezu, wsypałem sobie. Nie ma co marnować. Dobra. Typowe laczki, adidasy, nie no, żartuję. W każdym odcinku ich prawie mam je. No i dobra, to jest tyle w tym odcinku, więc siedem minut, nie ma co. Jeszcze nie wiem za bardzo, jak nazwę ten odcinek. Pewnie będziecie wiedzieli po tytule. No i to tyle, więc co mogę powiedzieć? Jest już tysiąc. No teraz jak nagrywam ten film, jest tysiąc sto dwadzieścia subów. Pewnie potem już będzie więcej, więc naprawdę idziemy pełną parą do przodu. Grunt do dwóch kafli i na dwa tysiące będzie naprawdę zarąbisty konkurs, naprawdę z nagrodami takimi, jako będzie za pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme miejsce. Za pierwsze, drugie, trzecie będą nagrody pieniężne oraz jakieś tam kubki czy coś. A za następne miejsca już będą jakieś tam mniejsze rzeczy, typu jakieś akcesoria i te inne rzeczy, ale to jeszcze w planach. No i to tyle, więc łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Trzymajcie się, cześć, piona!